Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do Toki Boki, ale to nie będzie taki zwykły odcinek. Jest dzisiaj DZIEŃ KOTA, więc postaramy się troszeczkę uczcić jakoś to święto. A uczcimy je przez to, że kupię jakąś nową lokalizację w Toce Boce związaną też z kotami. No i jeszcze w międzyczasie otworzymy sobie paczuszki, bo w jednej z nich słyszę, że coś tam dzwoni i może to jest prezent dla kota? Czyżby aż tak się zbiegło, że w DZIEŃ KOTA dostaną prezent dla kota? Jesteście zatem ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku? Zatem dajecie! No hello! <laughs> Orion już się do paczek dopiera. Ja myślę, że coś tam może być dla kotów i on to już wyniuchał. <laughs> I tak jak mówiłam, kupiłam coś specjalnego dla zwierząt i wybudujmy sobie to. No i powstał nam piękny hotel dla zwierząt, bo jest DZIEŃ KOTA, ale nie było typowego miejsca dla kotów, więc wybrałam właśnie hotel dla wszystkich zwierząt i czytałam w opisie, że jest tam bardzo, bardzo dużo różnych zwierzaczków. I zaczynamy od lewej strony, standardowo. Ej, tam są jakby z tyłu szafki. Ej, to są szafki? W akwarium? Szafki? Czy ktoś w ogóle kiedykolwiek o czymś takim słyszał? No dobra. W ogóle jakie brudne te szafki. I zobaczcie, mamy tu tyle zwierzątek. Ej, tu jest muszelka. Mamy tu tyle zwierzątek. Mamy kociaczki już od samego... Ej, kociak mi do wody wpadł. Wychodź, to nie jest dobre. Ej, patrzcie, i tutaj w każdym będzie żyło jakieś zwierzątko. Ale ekstra, tutaj są miejscówki. Ej, ten kot wygląda w ogóle jak Orion, taki wkurzony. Jeszcze z tą szramą taką na oku bitewną. <laughs> Wojownik Orion. O, jakie słodkie kociaczek na kociaczku leży. I w ogóle mają narysowaną tutaj rybkę z ośćmi. Okej, przechodzimy dalej. Co tutaj jeszcze jest? Tu jest dom dla pająka. Zamykamy pająka, co by nikt się nie bał. Piesek. Tutaj się nie otwiera. Tutaj jest trawniczek i miejsce na kubki kotków i piesków. Raczej piesków, bo kotki to do kuwety. Okej, jeszcze mamy tutaj u góry szafki. Tu jest jedzonko, widzę, chyba dla tych wszystkich zwierzaczków. Tu są szczotki, grzebienie. Tyle rzeczy dla kotów. Ej, ja to radio wyłączę, bo mi tutaj za bardzo mruga. I tu jest, widzę, wielka fanka kotów. Ma tą koszuleczkę z białym nadrukiem tej rybki, nawet ma opaskę z kotem. Jest przy tym kotku. W ogóle te koty, te białe z jednym niebieskim okiem, a drugim zielonym, to jest jakaś rasa, ale ja nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa. I przejdźmy trochę dalej w prawo. Czy tutaj...
Czy to jest kura? Kura w domku dla ptaszków? Ej, dobra, to wygląda jak jakiś kanarek. To jeszcze jestem jako sobie w stanie wyobrazić. Ale ta kura, ej, i dobra, i tu jest pusto. Mamy jeszcze, tutaj jest paw i motylek. Tutaj jest błotko. Czy jak wsadzimy kotka? Ej, tak, to on się ubrudził. Dobra, to jeszcze trzeba go wykąpać. Dawajcie gąbką. Kąpiemy, kąpiemy kociaka. Chodź no tu. Chodź no. Wykąpiemy, wykąpiemy, wykąpiemy. Spienimy go. I jeszcze raz do wody, żeby się opłukał. Nie do błota. Do wody. To może lepiej, bezpiecznie tutaj. Okej, umyty kociak, którego przez przypadek ubrudziłam. I co my, czy my mamy tutaj jakieś sekrety? Standardowo nie potrafię odkryć żadnego sekretu. Ej, zobaczcie, te małe latarenki też można gasić i zapalać. W ogóle to jest smutny żółw. A ta żaba jak wygląda w ogóle. O, czekajcie, i ona tak purcha sobie. O, purchnęła. <laughs> Okej, i tutaj jest w ogóle piesek z takim wózeczkiem, bo niektóre psy jak nie mogą chodzić, mają problem z łapkami, to im się taki właśnie wózeczek montuje, żeby dalej mogły chodzić i tu jest właśnie taki pieseł. Co jeszcze tutaj mamy? Ej, to może inaczej, to teraz zróbmy sobie chwilę przerwy na paczuszki i zaraz tutaj z powrotem wrócimy. Pierwsza paczka, jaką dzisiaj otworzymy, jest od Gabrysi i nie wiem, czy to słychać, ale w środku coś tam strasznie dzwoni. Czyżby to był prezent dla kota? A więc otworzę na szybko kopertę i zaczynamy. I wyciągam pierwszą z rzeczy. O, jak ładnie! I znalazłam tutaj przepiękny fanarcik. Zobaczcie, jak ja tu ładnie na nim wyszłam. Był też jeszcze dodatkowo list, który sobie przeczytałam, ale oczywiście na wizji go nie pokazuję. To jest dla mnie mój prywatny i bardzo za niego dziękuję. Losujemy kolejną rzecz. Ale to nie to wydaje ten dźwięk, dobra. Zobaczcie, to jest takie serduszko urocze. O, tu jest idealne miejsce i chyba nie zasłaniają się aż tak, więc już ląduję, a ja w tym czasie wyciągam kolejną rzecz. Ej, tu coś ciężkiego jest? Nie, coś się zaczepiło. Dobrze słyszałam, to jest, Boże, obróżka dla kota. I zobaczcie, ona jest taka moro. Ona będzie idealnie pasowała do Oriona, no nie? On jest taki wojownik, taki żołnierz, więc idealnie pasująca. <laughs> Kolejną wylosowaną rzeczą była mała kopertka, a w niej są, zobaczcie, naklejeczki zwierzaków i ile jest tu kociaczków. Dobra, okej, teraz chwyciłam dwie rzeczy na raz i zobaczcie, tu są też rzeczy, bo dwie kolejne obróżki dla synka i dla Niusi. I jak dla mnie, to by było dla Niusi, bo ona jest trochę taka brązowa na grzbiecie, a ta idealnie do synka, czarno-biała, więc, czekajcie.
Mamy 3, idealny komplet dla naszych kociaków. Kolejną rzecz, którą wylosowałam w paczuszce, jest taki breloczek w kształcie serduszka i aniołek na środku, więc idealnie na świąteczne klucze. I ostatnią rzeczą w tej paczuszce jest takie pudełeczko i jest napisane, że tu są pytania, więc zróbmy sobie tak, że wylosuję parę pytań i odpowiemy. Pierwsze pytanie jest, jaki mam level w fazmofobii i nie mam pojęcia, ale pewnie coś koło 11 maksymalnie, pewnie i tak i tak za duży powiedziałam. <laughs> Kolejne pytanie jest, czy skakałam już ze spadochronu, w sensie no nigdy nie skakałam i nie wiem, czy się odważę, bo mam chory kręgosłup i boję się, że on by tego nie wytrzymał. I ostatnie już wylosowane pytanko to jest, czy mieszkam w bloku, apartamencie, domku jednorodzinnym. Więc mieszkam w... Orion, uspokój ogon. W mieszkaniu, ale bardzo chciałabym mieszkać kiedyś w domku. Może kiedyś się to uda. Okej, teraz szybciutko przechodzimy do kolejnej paczki, która została wysłana przez Paulinę. Paulinę znam przez Instagrama, bo kiedyś do mnie napisała i jest to już jej druga paczka na tym kanale, więc otwieramy. Okej, no i losuję. Tutaj mam coś śliskiego, więc wyciągam. A, czekajcie, bo to będą fanarty. I mamy 3 fanarty. Jest tutaj oczywiście synek, Niusia i Orion. Nawet z moją dłonią, która mizia, niuniunie, pitunie. <laughs> Kolejną rzeczą, którą losuję, jest coś cięższego. Kinderki! Ja uwielbiam kinderki. O, już widzę, że Pawłowi ręce zaczęły chodzić. Tak, tak, tak. <laughs> Bo jak się nie mylę. <laughs> Mam drugie. <laughs> Żałujcie, że nie widzieliście miny. Nie. Ej, ja w ogóle mam pomysł, bo kalendarze adwentowe się już skończyły na ten rok i chyba Wam trochę brakuje pięści Pawła przy otwieraniu rzeczy, tak. Więc jeżeli któryś z Was ma ochotę wysłać do mnie paczkę, ale żeby otworzył ją Paweł w dosyć ekstremalny sposób, rozrywając, używając młotka, siekiery, nie wiadomo czego, to wysyłajcie paczkę, ale na paczce napiszcie otworzyć przez Pawła, albo na przykład, nie wiem, duży napis Paweł, żebym wiedziała, że ta paczka jest dla niego i że nie boicie się, że jej zawartość może ulec zniszczeniu. Więc koniecznie piszcie na opakowaniu, nie w środku, na opakowaniu, że dla Pawła, wtedy on ją otworzy w swój ekstremalny sposób. Ale dalej, dalej, wracając do paczki, bo to jest jeszcze nie koniec. Mamy tutaj, o, bryloczek z imieniem Klaudia. O jacie!
Magnes na lodówkę z małym syneczkiem. Zobaczcie, jaki podobny. I jeszcze z napisem, że dom jest tam, gdzie jest twój kot. I najlepsze jest to, że ja mam tabliczkę na korytarzu z takim samym napisem właśnie, że dom jest tam, gdzie jest mój kot. Super! I ostatnia rzecz w tej paczce był list, ale jest napisane, żeby nie czytać go na wizji. Na pewno przeczytam po. Jest prośba o pozdrowienie, więc gorąco oczywiście, Paulina, Ciebie pozdrawiam. Prywatnie na Instagramie też mamy kontakt, więc wiesz, że serdecznie, serio Cię pozdrawiam. Jej! I mamy ostatnią paczkę od Michaliny. Okej, i otworzyłam i wysypałam wszystko, bo nie chciałam zniszczyć kartonika i zobaczcie, co tutaj jest. Dobra, ja postaram się... To jest chyba dalej karton. <laughs> Postaram się wyłowić te rzeczy, a resztę na chwilę zmiotę. O matko boska. Okej, posprzątałam tutaj na szybko i zacznijmy sobie od fanartu. Zobaczcie, jaki słodziakowy kociaczek. I mamy tutaj <laughs> napis, że jest zajęta, jak mnie ogląda. W ogóle te okulary kot ma super. <laughs> Mamy jeszcze taką naklejeczkę i tutaj trzeba odwiązać. No chyba nie był dobry pomysł, czekajcie. Okej, jeszcze zbiorę to resztki konfetti i otworzę, bo ja nie mam pojęcia, co to jest. Tu są narysowane koty, więc czyżby był w środku jakiś kotek? Okej. Okej. Zobaczcie, jaki uroczy nam się trafił do naszej kociej rodzinki. On jest w ogóle na talerzu. A to chyba jest taki... Ale to jest przyjemne. O matko! I jeszcze w tej paczce są fanarty. Okazuje się, że jest jeden fanart, drugi to był list. Mamy tutaj nawet datę. Zobaczcie, ile mamy łapek w górę. Oczywiście nie mogło zabraknąć synka, Niusi, Oriona, mnie. Czy to jest Paweł? Paweł, to jesteś ty? Masz bana na oczy, taką kreskę i znak zapytania. Zobaczcie, już drugi fanart z Pawłem, z nie wiadomo jakim... Ej, ale ten jest nawet taki trochę do ciebie zbliżony. Nie wiem kto, skąd ktoś wie, że tak podobnie dosyć wyglądasz, naprawdę. Oczywiście wszystkim Wam dziękuję bardzo za paczki i tak jak mówię, jeżeli chcecie wysłać mi swoją paczuszkę, to wysyłajcie spokojnie na adres, który jest podany w informacjach, mimo że to skrytka pocztowa, jak widać paczki dochodzą. A my wracajmy sobie z powrotem do odcineczka. Okej, i już po paczuszkach wracamy. Ej, ja teraz tak zobaczyłam. Tutaj są obrazy, czy pod obrazami coś jest? Kurczę, czy tu nie będzie żadnego sekretu? Tu widzę w ogóle jest takie stanowisko do Czyszczenia zwierzaków. Jakie mamy tutaj szczotki? Mamy jakieś grzebienie. Ej, jakie tu kudły lecą z tego. Patrzcie, jak się podnosi tą szczotkę. O! Ej, w ogóle to ten królik. Ej, ten królik tu chyba pracuje w ogóle. Bo on ma taką czapeczkę z tak jakby tej miejscówki, z taką jeszcze łapką. Ej, zobaczcie, my tu jeszcze mamy pasikonika i pszczółkę mamy. Pszczółek, ale słodka, jej. Okej, i mamy jeszcze tego, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Czy to jest leniwiec? Leniwiec lubi być w błotku. <gasps> Ej, jeszcze raz, patrzcie. Ma taką minkę i teraz patrzcie, patrzcie. Wrzucamy do błota i zobaczcie, jaką będzie miał minę. Ej, ale on się tak wkurza, czy taki zadowolony? On ma taką minę, taką, że jestem zły, ale lubię to. Ej, a tego kotka? Czy zrobi jakąś minę? Ej, to każde zwierzątko inne? Ej, a co się stanie, jak pszczółkę wrzucimy? O, pszczółka się uśmiechnęła. Dobra. Nie, pszczółko, do wody najpierw, umyjmy cię. A pasikonik? On oczkami tak do góry. Umyjmy go i wrzućmy z powrotem. Dobra, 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 a dajmy tego białego kota. Jaką będzie miał minę? Uśmiechniętą po prostu. Dobra. Dobra, więc tak wygląda hotel dla zwierząt w Toce Boce. Powiem szczerze, że spodziewałam się troszeczkę czegoś innego, ale naprawdę miło mnie też to zaskoczyło. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Aha. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę dla Oriona, który skacze mi ciągle po szafie. <laughs> To jak? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!